Come on, Dad.
Witam wszystkich z tej strony Tula, a my jesteśmy oczywiście w grze Octodad razem ze Stefanem i z jego synem.
Stop being a slug.
E, no i
Dad, I'm gonna turn this
I forgot
jesteśmy przed tym nieszczęsnym globusem.
fun-educational day into a
Powiem szczerze, że ja nie wiem, jak ja mam to
learning can be awesome.
sports-educational day.
zrobić. Czekaj, Stefan, obróć może się jakoś.
Oh, I can't believe Mom convinced me to go to World of Kelp. I bet Stacy is having a great time in the deep sea.
Nie, to, to nie będzie dobrze. Weź tą nogę. No, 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 no. Chcę się... No! Stefan. Dobra, powiedzmy.
Nereocystis, they're green. Go, Dad, go!
To nie ma szans, żebym ja to zrobiła, słuchajcie. Może byś tak, Stefan, zakręcił tym. Dlaczego ty nie chcesz tym zakręcić? Dobra. Tam jest do góry! Serio? No. Może to się jakoś przekręci, czy coś? Nie ma szans, słuchajcie, ja tego nie zrobię. Jak ja mam to <laughs> zrobić? No, kręć tym, kręć. Gdzie to jest? Nie wiem, jak ja mam to zrobić, słuchajcie. E, czy tu jest jakiś czas?
Hmm, wait. Last year wasn't this exhibit about squids or something?
Tam jest, stój! Teraz. No, kręć. Stój! Jest!
Lonia, red! Find 'em, Dad!
Czerwony. Jest! Jest! Był! No, halo! Halo! <laughs> Znając życie, jest tu jakiś czas na to, prawda? I tak już mam to <laughs> źle, nie? No ale...
No, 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 no. Jest! Jest! Halo! <laughs> No ja tego nie zrobię, słuchajcie. No nie ma szans na to. Stefan, byś tą rękę... O. No. Tu! E, nie, to nie jest to. <laughs> Masakra. Gdzie jest ten czerwony? Co? Tu! Stefan! Jest!
Dad, Laminaria is yellow. Hurry, hit all three.
Żółty! Żółty, żółty Stefan! Klikaj! No, <laughs> Stefan!
Dad, spin the earth as hard as you can.
Miałeś tam żółty, był koło ciebie, no proszę cię. Czy jak źle kliknę, to mi to jakoś ten dolicza czas? <laughs> I tak to będę musiała iść na pewno od początku. Stój! No, dobra, niech to się okręci. No, przekręcisz się? Nie. <laughs> To nie dla mnie, słuchajcie, no. Tu! Tu, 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 tu! No. <laughs> No nie ma szans, słuchajcie, ja tego nie jestem w stanie.
Lacocystis is purple. Hurry, Dad. We need to get the best time.
Synu. Najlepszego czasu mieć i tak nie będzie... No, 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 jest! Jest! No przecież było, ej! No. Tu! No ej! Czy tego jest po prostu kilka? O co tu chodzi? No, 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 jest! Jest! Łap, Stefan!
We hope you've enjoyed your journey around the world of kelp.
O, Jezus, udało się! Słuchajcie, to to nie było na czas.
This is for your own good.
Ui! Boże, nie było na czas. Jak dobrze. No Stefan, ty tam wejdziesz czy nie? Halo? No, gdzie? Do przodu! Proszę cię, proszę cię. Idź tam. No, pięknie. O, no. Uff. Myślałam, że tego nie zrobię. Myślałam, że to jest na czas, słuchajcie. Na całe szczęście nie. Jezu, jakby to była jakaś minuta na to.
Dad, <sighs> you gotta make the slide at home that long.
Quiz.
That was great!
What are the roots that hold kelp to the ground?
Mam nadzieję, że to będzie łatwiejsze.
Tilt the slider to find out.
Aha, łe, to zrobię chyba. Rozumiem, że to ma po prostu przejechać po wszystkich, tak?
Oh man, this is just like that episode of Sports Johnson, where he's trapped on an ice rink and has to learn how to figure skate.
Tu jeszcze, halo.
But probably some girly episode.
No, łe, to było proste. Na szczęście chociaż jedno zrobiłam szybko. <laughs> Dobra, co teraz? Tu jakieś koło.
Try the wheel, Dad. I bet you're so fast, you could beat the sun.
Czyli jak chomik, rozumiem, tak?
Come on, run faster. S J fast.
Ym. Spoko. Stefan, może byś tak łaskawie tą nogę...
Dad, keep going.
O! Dlaczego ty z tego zlazłeś? Wiecie, że to jest trudne, <laughs> naprawdę. Uwierzcie mi.
Dad, if this were the real sun, you'd be dead.
Chyba znalazłam sposób.
Well, this isn't...
Jest!
What does this button do?
Superowo. Co? Co? Ty mały... Co ty zrobiłeś, przepraszam? Czubek wodorostu?
What are the gas-filled bladders that help kelp float?
To znaczy?
Touch the top of the kelp to find out.
<laughs> Oh, ew, kelp have gas bladders? Are they made of farts?
Jak ja mam to zrobić? Łap, łap! Stefan! Stefan! Jest! Jej! Hmm, spoko, puśćcie tego. Um? Tam był krawat! Na górze. Chyba. Ale byś to puścił. Czekajcie. Wydaje mi się, że tam był krawat! Hmm. Tylko jak ja mam tam wejść, co? Niech mnie ktoś oświeci. Tak, później Czesiu znowu będzie pisał. Tu był krawat, tam był krawat, nic nie wzięłaś. No, Stefan, na górę dobrze było, tam jest krawat, zdecydowanie, widziałam. Wiecie co, te, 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 tutaj te przeszkody mi tu... Boż. Czekajcie, a czy to się da jakoś wyłączyć, czy coś? Co mi to dało? Wyłączyłam to? No ale jak to wyłączę, to tam nie wejdę przecież. Nie, to trzeba włączyć jednak. Dobra. Tylko jak ja mam tam wejść? No, Stefan, tak, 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 tak! Łap, łap! Jest! Mamy krawat, mamy krawat, jej! Dało się. <laughs> Nie wiedziałam, że mi się to uda. No, mam krawat. Dobra, jeszcze tu coś, tak? Połącz zarodniki każdego koloru.
Kelp release male and female spores to reproduce. Get a male and female spore into each
Dad, just bounce the spores into the soil
Um, to
seafloor soil plot.
plot.
znaczy?
Yeah. If those were footballs, I'd have gotten them in there by now. I got one of the best passing arms at school.
To jest źle tu. To ja mam tą maszyną zrobić, czy na przykład...
Dad, just get it in the things.
O, tu jest git.
Dad, just Dad, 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 just, just come on, Dad.
Czy...
Yeah.
Czy ja to mogę ręcznie jakoś sobie zrobić, co? Jak myślicie?
Yeah. Yeah. Are there more kelp than people on
Nie wiem.
Yeah.
No to się tak nie da. O nie, no i co? Źle wpadło. No, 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 no. Leć tam, leć.
Yeah.
O, pięknie. No ej. Jest, jeszcze jedno. No jeszcze niebieskie tam musi mi wpaść. O, no, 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 leć, leć, leć. No.
Yeah.
Jej, udało się.
Hurry up, Dad. This kelp isn't gonna learn itself.
Puść to. <laughs> Stefan, nie kombinuj. Co teraz? Już wszystko? Tak, wszystko. Jedziemy. Zjeżdżalnia.
You'll thank me later.
Właśnie, Stefan, teraz. No mały, wchodź. Bo ja też chcę zjechać. No, właśnie tam. Ui!
Sea urchins eat kelp, and otters eat sea urchins.
A to co znowu? Zobra mnie na wydrę.
Use the otter to save kelp from urchin extinction.
Sweet moves, Dad. Just try and protect those kelp, Dad.
Kurde. Co?
<laughs> Incoming urchins.
Mam bronić? A, o nie, o nie, to nie dla mnie. Chyba.
Pew, pew, pew! Nature is great!
Czy o co chodzi? Dobrze ja to robię? Czy ma wpaść, czy o co chodzi?
Well, looks like we're almost done here.
A nie.
This way, Dad.
<laughs> Okej. Nie do końca wiem, czy o co chodziło, ale... Puść wydrę, Stefan, puść tą wydrę.
Race you to the top!
Oh my god! Nie mówcie, że ja mam tam wejść na samą górę.
Dad, just...
To stań się na szczyt. No to powodzenia.
You gotta pretend. You're you! And this is, like...
Na pewno to zrobię, słuchajcie, na bank. Oh my god. Dobra, Stefan.
Dad, you've gotta be faster.
Kup się. Jezu, jak ta kamera lata na wszystkie strony.
Metanically, you know.
Nie, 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 nie. Dobra, powoli. Zrobimy to powoli. Wczujmy się. Nie! <laughs> Nie, nie, Stefan! Zawiń tą nogę! Zawiń tą nogę! Do góry!
This is just like when Sports J entered the Intergalactic Olympics and Foosball Lord challenged him in an ultra climbing challenge.
Kto tu we mnie jeszcze... No świetnie, rzuca.
And Sports J is like, there are no Climbing sports. Foosball Lord is off like a three.
Tego nie zrobię na bank, <laughs> słuchajcie.
Time Sports Johnson. But then S J just reverse skis up the mountain.
Nie ma szans na to.
Just reverse ski, Dad.
Dobra, Stefan. Teraz tu. <laughs> Nie, dlaczego ty tak robisz? Ja nie ma szans, żebym ja tam weszła, słuchajcie, no. Nie wejdę, nie ma szans, po prostu. Jeszcze ta kamera tak lata na wszystkie strony. Jeszcze tam jakiś ktoś we mnie rzuca, nie? Bo już jest za łatwo.
Come on, Dad. Where's your sense of gravity? Did you grow up on the moon?
Gdzie ja jestem? Stefan! Dobra. A to co to w ogóle tu jest to? O. Jakieś wiatraki. Może da się jakoś inaczej tam dostać? <laughs> Później znowu powiecie, że cheatuję. Dobra, Stefan, opanuj się.
Do you think you can camp in a kelp forest?
Dobra. Powoli. Noga za nogą. Boże, spadniesz zaraz. Nie kombinuj, Stefan. <gasps> Może tą drugą nam pójdzie. Lepiej. Nie, nie, błagam cię, nie spadaj, nie spadaj. Stefan, proszę, proszę cię. Nie. Dobra, stój, uspokój się, powoli. Dobra. <laughs> Ja tego nie zrobię, słuchajcie, no nie ma szans. <sighs> Dobra. A co to jest tu na tej górze? O. Co to ma mi pomóc, tak? <gasps> No, super. <laughs> Cieszę się. Przynajmniej nie spadłam. Dobra. Dobra, dobra! <laughs> Trzymaj się tego, Stefan, trzymaj się. No, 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 dobra. No, na górę. Fuck! Że co? Na górę, Stefan. Nogami. Jak ty z tego spadniesz?
Ej, no tam się nie da wejść. Nie! Na sam dół. Nie, po prostu... Czekajcie, a da, da, da się to jakoś tak tu, o. Ui, da się, da się, da się chyba. Jest! Stefan, jeszcze wyżej. Gdzieś się tu <laughs> zaklinował. Wyłaź stąd. Ej, zobaczcie, co się stało. Co ja mam teraz robić? On wlazł pod to jakoś. Stefan, może rękami. Złap się czegoś. <laughs> Ej, no i co teraz? On się zaklinował. Ej, no! Stefan, wyłaź! Wyłaź, Stefan, proszę cię! Stefan! Ej, no. Dobra. Jest, udało się. No. Na górę! Na górę! Stefan, nie! Nie! <laughs> No ej, no ja tego nie zrobię. Naprawdę. No gdzieś tam poleciał. Tu miałeś lecieć, Stefan. Tu! Na górę, na górę, na górę, na górę! Fuck. Ej, a tu są jakieś... A, tam ktoś stoi. Dobra, to już wiem, że mnie wpuści. No tak było dobrze, Stefan, i musiałeś popsuć wszystko. Dobra. Cicho. Gdzie to mogę? Gdzie to mogę? Kto tu we mnie rzuca, słuchajcie? Połóż tą nogę. Proszę cię, Stefan. Ale nie tu! Nie! Może przepraszam was za te moje okrzyki, ale no po prostu to jest jakaś masakra. Kto to wymyślił? Ci ludzie są jacyś nienormalni, którzy wymyślili tą grę. Świetnie. Stefan, co, trzymasz się na nodze? Super. Nie no, to nie na moje nerwy, słuchajcie. Co teraz? No ostatnie mi zostało. Słuchajcie, jeszcze trochę się pomęczę, jak coś to po prostu wytnę trochę, no bo nie będziecie się patrzeć, jak ja się tu męczę z tym. Odejdź, mały. Dobra, stój, Stefan! Do tyłu. No. Dobra, jest git. Na górę. Dlaczego ta noga ci tu została jedna? Bierz tą nogę do góry. Do góry! Ej, no zobaczcie. Nie! Nie, no po prostu to są jakieś jaja. Nie wejdę, no nie wejdę, nie ma szans na to. Dobrze, dobrze, Stefan! Stój! Stój! Stój!
Dobra, cicho. Może pójdziemy w tą stronę. Co? Jak myślicie? Spróbujmy w tą. Może to będzie... Boże święty! Dupa, no już jestem na samym dole. To jest koszmar jakiś, słuchajcie. No nie da rady tego przejść. Wyjmij tą nogę. Uff. Dobra, idę w tą stronę, w tą stronę. Ewa! <laughs> Słuchajcie, no ja tego nie zrobię, no. <laughs> Co teraz będzie? Fa. <laughs> Wyłaź stamtąd. Dlaczego to jest popsute? Nie. Jeszcze raz idziemy tam. Tu nie będę wchodzić. Odsuń się, babo. Nie widzisz, że ja się tu męczę, żeby dostać się tam. No, Stefan? To nie dla mnie. Słuchajcie, no nie da rady. Co za ludzie wymyślili tą grę. Naprawdę musieli być albo po jakichś dragach, albo normalnie jacyś, nie wiem, niezrównoważeni psychicznie. Aż chyba muszę sprawdzić, kto tą grę zrobił. <laughs> No nie spadłeś, Stefan? Bez jaj. No, stój! Fuck, no nie, no po prostu to są jakieś... Nie przejdę, słuchajcie, no nie da rady. <laughs> Tu skończę grę, bo... No bo nie umiem, no. Czy tam jest krawat? Ej, tam na wprost. Tylko czy tam jest dziura? Tam jest dziura. W dupie mam ten krawat, za przeproszeniem. Ale wiem, że tam jest, tylko że ja tam się nie dostanę. Nie będę znowu spadać bez sensu. Nie dostanę się na tę górę. Gdzieś tu w las! Jakiś koszmar, naprawdę to jest koszmar. Boże! Dzień dobry, przepuść mnie pan. Wynocha mi stąd. Ja chcę tam wejść. Ja chcę tam wejść. <laughs> Słuchajcie, nie da się. Dobra, bo zaraz przegram. A jak będę musiała iść od nowa to wszystko, to się chyba pochlastam. Ten globus i... Tam dalej było łatwo, ale ten globus...
Czy tam się da tamtędy przejść? Chyba nie, chyba i tak muszę iść tędy, co? Tak mi to wygląda. Dobra. To nie, to idziemy jeszcze raz tu. No. No patrzcie, gdzie on mi wlatuje. No to są jakieś jaja. <laughs> Masakra. Wiecie co, myślę, że ja tutaj y, już wytnę. Jak jakimś cudem się tam dostanę, to dopiero y, wam pokażę. No bo to, no zobaczcie, no to są jakieś jaja. Nie da rady tam wejść. Także no, do zobaczenia za jakieś trzy godziny. <laughs> Albo po prostu <laughs> skończę tę grę. No. Dobra, słuchajcie, jest progres. <laughs> Jakimś cudem mi się udało. Tylko teraz się boję ruszyć, żebym nie spadła. Dobra. No i co? Halo? Dlaczego nie mogę się ruszyć? Ui. Ym, przepraszam, że co? No, ej. Ja mam się tą dziurą tu dostać? Boże, Stefan! Jak ty mi stąd spadniesz, to przysięgam. Skakuj tam! Może byś się tak na przykład ręką tam złapał, ale tą... Nie. No, no. No. Boże, proszę cię, wyjdź. Jezusie, stój! Proszę cię, Stefan. Uspokój się. Uff. Powoli.
Jezu, jak ja tu spadnę, przysięgam. To się chyba nie wiem co. Boże, nie! Błagam cię! Właź! Właź! Jezus Maria, udało się! Jezusie, to był koszmar.
Thank you for visiting the world of kelp. Please consider donating or buying kelp merchandise on your way out.
Gdzie mam iść teraz?
That was great, Dad. <laughs> I accidentally ate a bunch of
Boże, nie wierzę, że to się udało. Gdzie ty jesteś, mały?
You think there's a science Johnson?
Gdzie on jest? Stefan! Proszę cię. A tu, dobra. No idziemy, chodź. Chodź. Idę stąd, bo po prostu to był koszmar normalnie. W sumie chyba nie będę wycinać, bo to może trwało pięć minut dłużej. Także chyba zostawię tak, jak jest. Boże, udało się. Nie wierzę, nie wierzę. Spotka się ze Scarlett, a nie, jeszcze nie koniec, super. Gdzieś ona jest na górze, co? Już mam gdzieś te krawaty w tej toalecie, co tam mówiliście. Ja chcę stąd iść. To jest koszmarne miejsce po prostu, słuchajcie, koszmarne. Gdzie ona jest? Może tu, czy co? Już myślałam, że tu stoi któryś. Nie wiem, czy ja dobrze idę? Hmm. Chyba dobrze. Ej, tu coś jest jakby w tej szafce? Czy jestem ślepa? Krawat! Krawat, krawat, tralalala. <laughs> Przepraszam. Nie, Stefan, dlaczego to zamknąłeś? Puść tą szafkę, nie tą, tą masz otworzyć. <laughs> Nie, puść miotłę. Otwórz. Stefan, proszę cię. Otwórz pięknie. Do góry. I łap ten krawat, no. Uff, czy tu też gdzieś są trzy? No dobra, ale mam chociaż jeden. Nieźle. Myślę, że chyba w resztę szafek nie ma co przeszukiwać, nie wiem. Dobra, tu jest moja żona. Idziemy stąd, słuchaj. Bo już mam dość. No cześć. Y?
You fell into my trap!
Y? Ej, no chyba jakieś jaja.
Octopus!
Boże, myślałam, że będę przed nim uciekać.
Nowhere to run this time.
O co chodzi?
Now, tell me, Octopus, what are you plotting? How many others are there? Why is everybody fish? It doesn't matter. Go back where you belong!
<gasps> O, i co teraz?
Goodbye, Octopus! I'll tell your family the bad news.
Ej, no i co teraz? Co to się stało? E? Nie mam pojęcia, o co chodzi. Jeszcze zobaczę, co jest dalej, bo aż normalnie nie spodziewałam się tego. E, halo? Co to za statek?
Why is the boat stopped? Where's the captain?
You know him, probably taking a shower.
In the middle of a rainstorm?
E? A skąd ty się tu wziąłeś na tym statku? Że przepraszam, co? Woda z tego akwarium tutaj się do, ten? Leci, dostanie się po cichu do środka. Mhm, to już to widzę. Jak on się tu ślizga. Dobra, <laughs> na dzisiaj wystarczy zdecydowanie. Szczęście, że mi się udało w tym akwarium. To była jakaś masakra normalnie. Mam nadzieję, że jesteście ze mnie dumni. Także tutaj z tym statkiem nie mam pojęcia, o co chodzi. To się dowiemy w kolejnym odcinku. Także cóż, ja się z wami żegnam. Dziękuję za obejrzenie tego odcinka i do zobaczenia w kolejnym Octodadzie. Pa, pa!